Cześć! Witam Cię w dzisiejszym odcinku, w którym to na tapetę rzucimy sobie pędzle bambusowe zakupione przeze mnie na Allegro za jedyne dwadzieścia złotych. Czy są warte tych pieniędzy? Czy jesteś ciekawa mojej recenzji? Zapraszam Cię do oglądania filmu. Pędzle przysłali do mnie w takim etui. Jest to woreczek, który można związać, rozwiązać, a w środku znajdują się pędzle. Wyjmiemy je teraz. Woreczek wygląda na taki trochę e, niedoszyty w niektórych miejscach. W skład zestawu wchodzi jedenaście pędzli, więc e, jak na dwadzieścia złotych jest to całkiem spora ilość. Pędzle e, mają włosie syntetyczne, które według producenta nie uczula, jest hipoalergiczne. No trzeba się z tym zgodzić, że jednak włosie naturalne z kozy, sobola, wiewiórki ym, może uczulać. Yy, dlatego osoby, które mają tendencję do alergii, to radzę jednak yy, używać pędzli syntetycznych. To jest wszystkie jedenaście pędzli z zestawu. I zaraz po kolei każdy z nich opiszę i opowiem co nieco na jego temat. Zacznijmy może od takiego malutkiego pędzelka. To jest pędzelek kabuki. Ten pędzelek służy do nakładania pudru w formie płynnej. Ogólnie rzecz biorąc, pędzle syntetyczne, pędzlami syntetycznymi powinno się nakładać wszelkie kosmetyki kolorowe w formach płynnych, natomiast tymi naturalnymi w formach sypkich. Kolejny pędzel to jest pędzel typu flat top. Jest to pędzel, którym nakłada się produkt w postaci takiego stemplowania, czyli dotykania, przytulania pędzla do policzka. Jeżeli chodzi o fakturę tych pędzli, to zaraz wszystko dokładnie opowiem. Chciałam tylko pokrótce przedstawić, do czego każdy pędzel służy i jak ten pędzel wygląda. Kolejnym pędzlem jest pędzel typu kabuki, czyli taki ścięty pędzelek, ale z długim trzonkiem. Tutaj był ten kabuki krótki, a ten jest kabuki długi. Mam też tutaj taki płaski pędzelek, którym możemy namalować sobie brwi albo kreskę na górnej powiece. Kolejne dwa pędzle to są pędzle do blendowania cieni. Są to również pędzle do nakładania cieni. Kolejne dwa pędzle również służą do nakładania cieni. Ten płaski <clears throat> służy do nałożenia cienia sypkiego i przytulenia go do powieki oraz do nałożenia być może korektora pod oczy. Natomiast ten y, okrągły spiczasty, jeśli można tak go nazwać, służy do nałożenia i roztarcia cieni na dolnej powiece ruchomej. A tutaj mamy jeszcze trzy takie pędzle, trochę większe, i one służą do nakładania różu, do nakładania rozświetlacza, do nakładania bronzera. Ja bym miała tutaj pewne obiekcje co do tych pędzli, ponieważ wolę jednak pędzle skośne do nakładania różu, aczkolwiek takim jak najbardziej też można to zrobić. Teraz może przejdźmy do pewnych kryteriów, według których ja osobiście będę oceniała te pędzle. Po pierwsze, jeżeli chodzi o długość trzonka, to one mają dosyć krótki trzonek, w szczególności kabuki mały, ale to z wiadomej przyczyny, jego się trzyma w ten sposób i po prostu nakłada podkład. Natomiast e, inne pędzle mają trzonek e, krótki w stosunku do innych pędzli, inaczej. E, pędzle bambusowe mają trzonek dosyć krótki w stosunku do innych pędzli, które ja posiadam. E, dla przykładu jest tu pędzel, który, o, proszę, ma długi trzonek. I takie pędzle, te właśnie bambusowe, bardzo fajnie pomagają nam w stworzeniu makijażu na samej sobie, czyli stworzeniu swojego makijażu, ponieważ są one krótkie. Długi pędzel, długim pędzlem źle by nam się malowało, ponieważ jednak potrzebujemy pewną stabilizację. I czasami krótki pędzel do namalowania siebie, do umalowania siebie jest dużo lepszy właśnie od tych takich dłuższych wersji. Jeżeli chodzi o włosie, z którego są wykonane te pędzle, to jak już wspomniałam, jest to włosie syntetyczne. Włosie syntetyczne jest dosyć miękkie, przyjemnie się je dotyka. Włosie z, połączone tutaj z trzonkiem, o, hello, no właśnie. Tak to wygląda, kiedy klej słabo trzyma, ale cóż możemy oczekiwać za dwadzieścia złotych. E, naprawdę, pomimo tej ceny, uwierz mi, świetnie się nimi maluje. E, I nawet ten wypadający trzonek nie jest żadnym problemem, bo można go sobie równie dobrze skleić. Miałabym pewne zastrzeżenia co do e, włosków na niektórych pędzlach. Nie wiem, czy jest to widoczne w kamerze, ale jeżeli e, pędzel ma być płaski, no to kurczę, no niech on będzie płaski, niech on będzie na tyle dobrze docięty, żeby nie wyłaziły mi tutaj nigdzie żadne włoski. O, właśnie w tych miejscach o, wyłażą. Um, także no tutaj trochę takie małe zażalenie moje. <clears throat> Pędzel do podkładu jest pędzlem zbitym, czyli e, pędzle, którymi się blenduje. O, tutaj mam ten pędzelek do blendowania. To są pędzle mięciutkie, ładnie się układają na wszystkie strony, ale fajnie, że pędzel, który służy do pudru, podkładu, ha, Jest pędzlem zbitym i fajnie się nakłada podkład dzięki temu. A później można sobie tak fajnie gąbeczką go wklepać na twarzy. I teraz tak, czy wypada z nich włosie? Nie wypada. Trzonek, owszem, odpada, ale włosie się trzyma. Włosie nie odpada. Nie wiem, jak będzie po umyciu tych pędzli, czy to włosie nadal będzie takie zbite, nadal będzie się dobrze trzymało trzonka. Kolejnym kryterium jest gęstość włosia i włosie tutaj jest dosyć gęste. Na środku nie ma żadnej dziury. Teraz chciałabym Ci pokazać e, tutaj taki swatch na mojej ręce, jak pędzelek płaski, w jaki sposób robi kreskę. Czy jest on, e, czy ta kreska będzie bardziej roztarta, czy ta kreska będzie, będzie bardziej taka zbita i zaraz sprawdzimy. Posłużę się tuszem do rzęs. Zobaczmy, jak będzie wyglądała kreska namalowana na mojej ręce. Trzeba jednak malować ją pod kątem, ale fajnie, jest to możliwe. Moim zdaniem powinien on być ciut bardziej zbity tutaj w, w środeczku, tak żeby to włosie nie rozchodziło się na boki. Ale myślę, że jak najbardziej można nim namalować kreskę na powiece ruchomej oraz namalować sobie brwi. A zobaczmy, jak spiszą się nasze pędzle do blendowania. Ja wiem, że to jest kreska, którą przed chwilą wykonałam, ale rozblendujmy ją troszkę. No już pewnie trochę zaschła. Nie chce nam się blendować, ale jeśli dam troszkę cienia na nią, to zaraz może zacznie. Jaka jest moja ocena końcowa? Hmm. I tu jest trudne pytanie. E, dlaczego? Ponieważ jeżeli malowałabym kogoś, to z pewnością e, nie użyłabym tych pędzli. Jednak wolałabym kupić pędzle, e, posiadać pędzle lepszej jakości. E, natomiast do makijażu codziennego, do makijażu, który wykonujemy na sobie, te pędzle są jak najbardziej w porządku. E, mianowicie cena jest jak najbardziej adekwatna do jakości, którą tutaj mamy. I nie wymyślajmy sobie Bóg wie czego za dwadzieścia złotych. Naprawdę, bo pędzle są dużo droższe, a ich jakość tych akurat za dwadzieścia złotych jest naprawdę dobra.
Jaka była ocena tych pędzli na Allegro? Otóż na Allegro ocena wynosiła cztery sześćdziesiąt trzy bodajże na pięć. Natomiast moja ocena to jest, myślę, że spokojnie cztery i osiem na pięć. Jest pewnych takich kilka <laughs> minusów tych pędzli, które, nad którymi można by było popracować, ale ludzie, nie oczekujmy, że za dwadzieścia złotych to będzie nie wiadomo co. Mamy jedenaście całkiem przyzwoitych pędzli za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No właśnie, <laughs> to chyba jest dobra cena w porównaniu do ich jakości. Bardzo Ci dziękuję. Jeżeli spodobał Ci się film, to please zasubskrybuj. Jeśli e, masz ochotę odwiedzić mnie na Instagramie, to kryję się tam pod pseudonimem Mama w Skowronkach. Do zobaczenia wkrótce w następnym filmie. Cześć!